Siema ponownie. Walczymy z drugim nadkolem. Wycięte, spawane, zaklepywane. Później trzeba to zakonserwować, żeby to było cacy. Także walka trwa pomału. Na razie jest to łapane, później będzie to zalane. Ładnie na równo. Na razie jest tylko łapane, żeby uformować to po kolei ładnie i tyle. I cóż. I trzeba będzie później, bo jest odmierzone nad kolei, trzeba będzie później to połatać ładnie, zmatować wszystko, cały bok. No i co? No i tak to ma wyglądać pomału. Także nie odpuszczamy. Walka trwa. Do wieczora na pewno zrobię końcówkę tego nadkola już z zakonserwowaniem. Eee, na pewno pójdzie tak jak z tamtej strony, tak samo, co nie było ujęte, nigdzie nie pokazane. Idzie masa spoi-, do spoiw. Po oczyszczeniu spawów idzie masa do spoiw, a dopiero na masę jest położona konserwacja. Żeby żadna cholera tego nie ruszyła. Żadna woda, żadna rdza, bo masa spoinowa nie przyjmuje rdzy. Jej skład chemiczny nie przyjmuje rdzy. Możecie to zauważyć na autach, które są naprawdę mocno zgnite. I zobaczcie, że na spoinie nie ma rdzy, a dookoła jest. No, także tak to wygląda. Pomału do przodu, trzeba ją mocno porównać, poszlifować elegancko i będziemy się bawić w bazowanie, a później położenie już klaru, czyli finiszowego lakieru. Ale to jeszcze przede mną. Dobra, trzymajcie się.